Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Wszystkich serdecznie witam, pozdrawiam. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
W tej koronce do Bożego Miłosierdzia zachęcam, byśmy tak głęboko zaufali, zgodnie z tym, co nam dzisiaj proponuje właśnie Ewangelia, by kiedy się modlimy, żeby nie modlić się jakoś na pokaz, kiedy, żeby wejść do swojej izdebki, ale to też chodzi o to, żebyśmy byli właśnie prawdziwie pobożni, z wielką wiarą, a więc kiedy się modlimy, żebyśmy mocno wierzyli w to, że nasza modlitwa ma sens, że to nie tylko tak, a tak na wszelki wypadek się pomodlę, ale, ale kiedy się modlę, to wierzę w to, co mówię. Wierzę, że nawiązuję kontakt z Panem Bogiem i Pan Bóg wysłuchuje mojej modlitwy i On w swoim czasie, w sobie wiadomy sposób na tą modlitwę będzie odpowiadał. Myślmy o konkretnych intencjach, o konkretnych sprawach. Możemy je pisać w komentarzach, możemy mieć je w swoim sercu i wspólnie się z wiarą módlmy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Święta siostro Faustyno,
Módl się za nami.
w litanii do Najświętszego Serca Pana Jezusa przepraszajmy za wszystkie nasze grzechy, słabości, które, których właśnie nie udało nam się uniknąć, yy, którymi obrażaliśmy Boga, drugiego człowieka, yy, poniżaliśmy swoją własną godność. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa nieskończonego majestatu.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa świątynio Boga.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa przybytku Najwyższego.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa domie Boży i bramo niebios.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa gorejące ognisko miłości.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa sprawiedliwości i miłości skarbnico.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa dobroci i miłości pełne.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa cnót wszelkich bezdenna głębino.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa Królu i zjednoczenie serc wszystkich.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości, umiejętności.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, źródło życia i świętości.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa zelżywością napełnione.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa dla nieprawości naszych starte.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa aż do śmierci posłuszne.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa włócznią przebite.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa źródło wszelkiej pociechy.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa życie i zmartwychwstanie nasze.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa pokoju i pojednanie nasze.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa krwawa ofiaro grzeszników.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa zbawienie ufających Tobie.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa nadziejo w Tobie umierających.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa rozkoszy wszystkich świętych.
Zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Jezu cichy i pokornego serca.
Uczyń serca nasze według serca Twego.
Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tego Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Szczęść Boże, do zobaczenia o dwudziestej pierwszej. Pa, pa.